Serwus widzowie, dzień dobry, z tej strony Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale z Minecraft Palionowo i ogólnie rzecz biorąc to przed moim domem jest jakaś skrzynka, tajemnicza skrzynka, którą oczywiście otworzymy, ale zanim to zrobimy, wy zostawcie łapkę oraz suba, jest to bardzo, bardzo ważne i miło by było, gdybyście wpadli na mój drugi kanał, gdzie są bardzo fajne filmy. Milka, słuchajcie się nazywa ten kanał, także subskrybujcie koniecznie, może akurat wam się spodoba. A my oczywiście, tak jak powiedziałem, jesteśmy na Palionowie, niestety nadal z dwoma głowami, co to ma być, nie mam pojęcia, ale w poprzednim odcinku znaleźliśmy rebus e, i pisaliście mi różne rzeczy, to, to są jakieś w ogóle, nie wiem, e, osoby, którym dałam kosza i ja muszę naprawić swoje błędy, ich przepraszać i tak dalej. Nie mam nawet pojęcia, słuchajcie, nie mam słów do tych wymysłów waszych, bo to było mega mocno, e, ale słuchajcie, ale, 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 mamy tutaj skrzynkę. Nie otwieram jej jeszcze, specjalnie zostawiam ją dla was i słuchajcie, stawiam, kurczę, hmm, co tutaj postawić? Yy, dwadzieścia łapek, dwadzieścia łapek, widzowie, że tam będzie jakaś książka z piórem, chociaż dosyć duża jest ta skrzynka, ale i tak, uwaga, uwaga, tam da, da, da. Wow, myliłam się, są tam zdjęcia, nie książka z piórem. Okej, czy to są... O nie, ba... tata hejtera jeden, dwa i trzy. No dobra, to dosyć dziwne jest. Bo trochę jestem w szoku, tak szczerze, bo nie spodziewałam się tutaj yy, zdjęć, jak mam być szczera. Ale okej, dobra, czekajcie, po kolei. Musimy to zobaczyć w takim razie i zbadać. Może pójdźmy, słuchajcie, do naszej e, detektywistycznej bazy. Ja myślę, że to jest dobry pomysł, ponieważ będziemy się czuli jak prawdziwi detektywi, a nie jak jakieś lamuski. Także słuchajcie, pójdźmy tutaj szybko. Tu w ogóle wszystko potwierane oczywiście, ja nie mogę. Dajcie mi spokój. To jest jakaś tragedia. Przepraszam bardzo, coś stało z moimi drzwiami? Okej. Nie będę tego komentować, nie mam połowy drzwi, ale dobra, dziwne rzeczy się słuchajcie na Palionowie dzieją w każdym razie. Ehm, mieliśmy oczywiście w poprzednim odcinku ten rebus, że ja plus wzmacniacz daje dwie głowy, dwie głowy plus coś daje mnie normalną, a to coś ma być niby tym czymś. E, mamy tutaj kolejne zdjęcia, więc słuchajcie, przejrzyjmy. To jest pierwsze zdjęcie, czyli ratusz. Okej, okej, ratusz mamy. Dobra. Następne, w ogóle z kiedy to jest zdjęcie? Z jedenastego, nie, z dwudziestego listopada. Ej, to dzisiaj. Okej. Dzisiaj rano. O, dobra, <laughs> masakra. Drugie zdjęcie. To są jakieś drzwi. A trzecie to jakaś maszyna i tu jest coś napisane, ale nie wiem co. Nie mogę teraz sobie tego przybliżyć w żaden sposób. Niestety. Ale to jest jakaś dziwna maszyna. Dobra, ej, nie wiem, o co chodzi. Ale spróbujmy może pójść faktycznie do tego ratusza. Może o, o, chodzi o to, że właśnie przejście do ratusza i nie wiem sama, no nie wiem, co miałam o tym myśleć. Odłóżmy w takim razie te zdjęcia tutaj. Te zdjęcia musimy mieć ze sobą, bo one są w takim razie ważne, prawdopodobnie. Wyjdźmy i słuchajcie, dobra, idziemy do ratusza, może tam coś będzie, słuchajcie, jakieś wskazówki, co mamy robić dalej. Musimy tylko uważać bardzo na X-y, których tutaj się kręci, no co nie miara, zwłaszcza na tych mostach, one tak tam pilnują, że to jest szok.
Och, dobra, słuchajcie, jak tam się dostać do ratusza? No, najlepiej przodem by było, bo tam, słuchajcie, było zdjęcie od przodu i chyba w ratuszu musimy znaleźć jakieś drzwi drewniane. Weźmy sobie, słuchajcie, to, to zdjęcie tutaj do ręki i zjedzmy jakieś jabłuszko, bo jak tutaj zaraz, słuchajcie, przyjdzie jakiś iksik. Ej, słyszałam Endermana. Słyszeliście to? Zawsze jak wtedy przychodzę, to go słyszę. Gdzie on jest? Dobra, nieważne. To jest teraz w ogóle nieważne, słuchajcie, nieistotne totalnie. Idziemy do e, ratusza i co, iksik? Uaaaa! Chodź tutaj. Eluwina, dobra. Musieliśmy, słuchajcie, i dzień bez Xa y, zabitego to dzień stracony, dobra? Więc tak, mamy tutaj pięknie elegancko zdjęcie ratusza. Może powinniśmy jakoś jednak wziąć tą jedynkę. Nie wiem, zobaczyć, słuchajcie, czy są jakieś różnice. Tu był X, stał tu X, teraz nie ma Xa. Okej, coś jeszcze tutaj jest dziwnego? Zupełnie nie, no dobra. E, wchodzimy do ratusza, tylko zanim wejdziemy, to zobaczmy jeszcze raz. E, cegła, drewno, drzwi na czarnym jakby tle. Mm, okej. Nie wiem, czy to gdzieś na dole, tu w ogóle jest dziura, nie wiem, o co tutaj chodzi. E, na dole mi się nie kojarzy, żeby, żeby jakieś drzwi faktycznie były. Może bardziej e, tutaj. Mm, nie wiem. Słyszę cały czas w ogóle drabinki, jakby ktoś po nich wchodził i boję się, że są X-y jakieś, ale ee... Co? Ej, to wygląda, jakby to było to! Dobra. Mamy skrzynkę jakąś. O Jezus, tu jest X! Ja nie mogę! Okej, czyżby to była e, nasza... Uaaaa, zostaw mnie! Okej, udało się. Ludzie złoci. Czy to była jakaś wskazówka? Okej. Oj, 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 ale musimy się poschylać. I co? Kurczę, tam to wygląda ciekawie, jakbyśmy tam mieli zejść, tylko że ja nie wiem, jak tam mam wejść. Ej, wiem, enderperła. Możemy przecież tam się enderperłą rzucić. Ej, dobra, spróbujmy to zrobić. To jest mega mocny plan. Tylko skąd ja wezmę enderperłę w tym momencie? Ja nie wiem, czy ja mam takie rzeczy u mnie. Eee, hmm. Kurde mol, czekajcie. Uch, może... Ej, ten ender... Tu był Enderman przecież. Pamiętacie? Zawsze mówię, mówię o tym, że to jest jakiś Enderman. Ale w jakim miejscu on może tutaj jest gdzieś na dole? Au. Okej. Ej, ja stąd teraz nie wyjdę! Ale słyszałam go znowu, słyszeliście? On tu musi gdzieś być. Ja go tutaj za każdym razem słyszę, to coś różowego. Na pra- w prawej słuchawce. Ej, on tu musi być ten Enderman, naprawdę. Gdzie ty jesteś, głupi Endermanie? Halo? Po lewej? Okej. Gdzie dalej? Na prawo. Dobra, no i co? Ej, nie wiem, kurde, bele, no rozkładaj wszystko, nie ma Endermana dalej, ale go cały czas słychać. Gdzie on może być? Dobra, trudno, nie wiem, kurde, pójdziemy sobie do domku, może tam sobie znajdę jakieś w takim razie, może w domku znajdę widzowie jakiekolwiek e, perły, mam nadzieję. Okej, jakimś cudem miałam aż pięć enderperłek w domu, także to jest sobie chyba całkiem spory, myślę, że w miarę wystarczająco. Yy, usuńmy teraz to i potrzebne nam jest też to, bo nie wiem, do czego to prowadzi. Czy to jest, słuchajcie, za tam gdzieś na górze? To trochę nie ma sensu, tak w sumie, tak mi się przynajmniej wydaje, no nie wiem, słuchajcie, sama.
A, zaczyna mnie to wszystko męczyć i przerastać, jak mam być, słuchajcie, widzowie, szczera. Dlatego możecie, słuchajcie, wpadać na mój drugi kanał, bo tam na szczęście są takie miłe w miarę treści. I w ogóle nie ma tutaj, słuchajcie, tego Mutant Xa, jest w miarę bezpiecznie, więc w sumie mnie to bardzo cieszy. E, to było tutaj, słuchajcie, wejdźmy tu, e, wchodzimy na górę i próbujemy... A no tak, muszę teraz, słuchajcie, shiftować. Jak mam się tam tepnąć? O, okej, udało się. Idź na dół za magazynem. Mhm. Okej. Dobrze wiedzieć. Mega podpowiedź. Okej, czy coś, coś jeszcze jest? Na, za magazynem idzie na dół. Dobra, e, to był chyba tutaj powrót. Okej, udało się czy nie? Ej, jak ja mam teraz wrócić? Czekajcie, bo to jest teraz o wiele trudniejsze wycelować. Mam trzy ender perły. Okej. A, jestem zaklinowana, widzowie! No way! Dobra, musimy tutaj poniszczyć trochę. Oj, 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 dobra. W sumie mogłam zrobić to samo, widzowie, zamiast yy, robić z siebie debila. Mogłam po prostu się tak tepnąć, jak w sensie zniszczyć, zamiast tepać się. Dobra, chciałam być, słuchajcie, chciałam zrobić coś fajnego, okej? E, nieważne, dobra, co tam było napisane? Idzie na dół za magazynem. Czy żeby tam było to coś? Em, nie wiem, e, ale dobra. E, mamy tutaj dół, tu jest magazyn. I co? Co mam za magazynem być? Mm, tutaj? Na dół. Hej, Iksik. E, zabiję cię, pozwól tylko, bo cię nie lubię. <laughs> Jakby co, z wszystkich was nie lubię, taki fun fact. E, dobra, ej, ja nie mogę, nie ten magazyn, nie ten magazyn, nie ten magazyn. Tu jest przecież magazyn wzmacniaczy. Ale za magazynem, nie rozumiem. Co to jest za dziwne... Gdzie jest? Tutaj? E... O, o Jezus, jak ja szybko kopię, żebym tu popsuła wszystko, czekajcie. Udało się, dobra, za magazynem, ma to sens. Nie wiem, czy powinnam zamknąć, czy co. Straciłam w ogóle jeden blok kwarcu. Nie wiem, gdzie on jest. Zaginął na zawsze prawdopodobnie. Nie wiem, czy ja tam chcę schodzić. Ojejku, dobra, spróbujmy. Chociaż się trochę... O, tam jest blok nasz kwarcu, zarąbiście. Czy to jest dobry pomysł, żeby tam wejść? Słuchajcie, enchantowane jabłko koniecznie weźmy. O, to jest to miejsce. To. Okej. Ale dziwne. O co tutaj chodzi? Um, mamy monitory. Akumulator sto procent, bateria sto procent, olej sto procent, benzyna sto procent. Cząstka jeden, dwa, trzy, cztery, zero. E, aktywacja maszyny. Okej, to wygląda mega mocno i mega dziwnie. Czy to jest maszyna, która sprawi, że cząstki, jakieś cząstki, nie wiem, o co to... Czy ja tym będę mogła przewrócić siebie? Hmm, nie mam pojęcia. Są jakieś kable w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Eee, Okej. Wygląda to obiecująco w miarę w sumie. Mam tu jakieś cząstki i cztery tabliczki. Może tutaj coś mi się pojawi, jak ja w to wejdę i, i nacisnę. I nie wiem, dobra, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam wchodzić. To jest dosyć niebezpieczne. E, mamy zdecydowanie coś, no to jest to zdjęcie, tak? Okej. E, dobra, dobra, wróćmy widzowie, wróćmy, powróćmy może. E, ja nie wiem, bo co jak to jest jakaś pułapka tak naprawdę, jak ja tam wejdę, to umrę, no tak też może się stać. No jakby nie, nie można ufać tacie hejtera. Nie, nie wiem, co robić, widzowie, ja bym po prostu chciała być znowu sobą. Ale nie wiem, czy to jest możliwe. Może zamknijmy, słuchajcie, tutaj to wejście póki co i poczekam na to, aż wy napiszecie cokolwiek. Czy iść tam, czy tam nie iść, czy waszym zdaniem to jest dobry pomysł, czy też nie za bardzo. W sumie to ja nie wiem, nie potrafię sama zdecydować, bo to jest strasznie, słuchajcie, trudne i ciężkie. No nie wiem. Wygląda to, jakby faktycznie to była taka jakaś maszyna, która może pozwoli mi, słuchajcie, odciąć głowę, jakkolwiek to brzmi, i będę znowu sobą, widzowie. Też bez powodu tata hejtera tego tam nie dał razem z hejterem. W sensie oni wiedzą, mimo wszystko oni wiedzą, że ja szukam sposobu na to, aby w jakiś sposób, słuchajcie, odrosła mi ta, e, znaczy usunąć tą główkę X-a. I mamy też i to Y. Dobra, zrobię to najwyżej, słuchajcie, w przyszłym odcinku. Dajcie znać, co wy sądzicie. My się widzimy jutro, godzina szesnasta zero zero na tym kanale. Wpadajcie na mój drugi kanał i zobaczymy, czy będę znowu sobą, czy też nie. Oglądajcie ten film do końca jutrzejszy.